Skromny dom jak na samuraja.
Ani kroku.
Sensei Ishikawa?
Syn pana Sakaja. Przeżyłeś komodę.
Przydałby się pański łuk.
Byłem w drodze, gdy napadli mnie bandyci.
Spodziewa się pan, że wrócą?
<laughs> Samuraj nie pozwala się zaskakiwać. Szkoda, że pan Shimura zginął. To był prawy człowiek.
On żyje. Porwali go Mongołowie.
Jest nadzieja.
Dlatego tu jestem. Uratujmy go.
Nie mogę. Szukam uczennicy. Zdolnej łuczniczki.
Pomogę panu. A potem we trójkę uwolnimy pana Shimurę.
Postaraj się nadążać. Kto jeszcze przetrwał komodę?
Nie wiadomo.
Ktoś jeszcze jest w stanie walczyć?
Poza nami? Nie wiem.
Lepiej szybko się dowiedz. Sami nie uwolnimy.
Wuja.
Pomogę znaleźć pana uczennicę.
Sam mogę odszukać Tomoe.
Tomoe? Tomoe... Z którego klanu?
Z żadnego. To chłopka. Ale strzela lepiej niż najlepszy samuraj. <laughs> Nawet ty, Sakai.
Ostatni raz widziałem mistrza 10 lat temu.
Chciałeś, żebym cię uczył.
Pamięta pan?
Zwykłem pamiętać tych, których odrzucam.
Zamiast mnie na nauki przyjął pan Tomoe.
Byłeś niezły. Tomoe miała talent.
To oni.
Zabij.
Wstawaj!
Walczą jak pijane tanuki.
W Komodzie walczyli dzielnie.
Nawet tanuki zaskoczą śpiącego tygrysa. Widać tu ślady Tomoe. Chodź! Mongołowie zajęli fort Nakayama. Patrol przybył stamtąd.
To niedaleko źródeł.
Miasto upadnie jako następne.
Coś się tu wydarzyło.
Zasadzka. Rozejrzyj się.
Ryż i proso. Nietknięte.
Zaatakowali znikąd.
Japoński kołczan.
Podarunek dla najlepszej uczennicy.
Krew, ale niedużo.
Nikt nie zginął. Mam złe przeczucia.
Tomoe nie zostawiłaby kołczanu.
Chyba że ją ścigano.
Lub schwytano.
W jakim celu?
Przesłuchania, tortur. Albo...
To samo mogło spotkać pana Shimurę.
Strach jest bronią, Sakai. Nie pozwól, by to wykorzystano.
Ta uczennica. Gdzie może być?
W forcie Nakayama. Fort jest niedaleko. Żałuję, że nie dotarłem do komody.
Dobrze się stało. Zbyt wielu tam zginęło.
Czemu samurajowie polegli?
Mongołowie walczyli jak zwierzęta.
Zła odpowiedź.
Widziałem na własne oczy.
Dobry łucznik nie polega na oczach, lecz na ciele, umyśle i duszy. Czekaj. Musimy pomówić.
Coś nie tak, senseju?
Ten łuk był darem od pana Nagao wiele lat temu.
To piękna broń.
Oczywiście. I nic mnie tak nie boli, jak złe użycie tak pięknego łuku.
Cieszę się więc, że przekazujesz go mnie.
A kto mówił coś o przekazywaniu? Pokaż, na co cię stać. A może ci pożyczę. Wypróbuj, zanim ruszymy do walki. Celuj w najbliższą lampę. Dobrze. Teraz kolejną. Tę po lewej. Nieźle. Zobaczmy, czy trafisz w tę najdalszą. Im dalej jest cel, tym niżej opadnie strzała. Skup się, Sakai.
Przyzwyczajam się do chwytu.
Jak leży?
Jakby stworzono go dla mnie.
Nie stworzono, więc o niego dbaj. Chodźmy.
Taki łuk pomógłby nam w komodzie.
To dobry łuk, ale zwycięża wojownik, nie broń.
Nie widział pan ognistej broni Mongołów.
Jeszcze nie wygrali. Fort Nakayama.
Oby pańska uczennica tam była.
Przyjrzyjmy się stąd ich umocnieniom. A, tu będzie idealnie.
Znajdę wejście i otworzę bramę. Wtedy uderzymy.
Zawsze wbiegasz na pole bitwy w niezawiązanej hakamie?
Ma pan lepszy pomysł?
Cierpliwości, Sakai. Mongołowie wyślą ludzi w ślad zaginionego patrolu. Zaatakujemy, gdy otworzą bramy.
Im dłużej zwlekamy, tym większe niebezpieczeństwo grozi Tomoe.
Potrafi o siebie zadbać. Obejrzyj pole bitwy. Co moglibyśmy wykorzystać?
Mają wielu łuczników.
Są zdolni, ale nie tak jak my.
Strzał w te wiszące światła wywoła deszcz iskier.
<laughs> I wznieci pożar.
Te beczki mogłyby nam się przydać.
Zobaczymy.
Gniazda szerszeni. Jeden strzał je rozsierdzi.
Mongołowie poczują ukąszenia strzał i owadów. Po otwarciu bram odwrócimy ich uwagę i powalimy gradem strzał.
Później zajmiemy fort i uwolnimy Tomoe.
Dobrze, a teraz czekamy.
Otwierają bramy.
Czekaj na mój sygnał. Szykuj się. Teraz niech spotkają się z przodkami.
Otwierają bramy.
Czekaj na mój sygnał. Szykuj się. Teraz niech spotkają się z przodkami.
Otwierają bramy.
Czekaj na mój sygnał.
Szykuj się. Teraz niech spotkają się z przodkami!
Otwierają bramy.
Czekaj na mój sygnał. Szykuj się. Teraz niech spotkają się z przodkami! Nieźle, Sakai.
Są jeszcze w środku.
Już niedługo. Znajdźmy Tomoe.
Сайхан сэлэм байна.
Нэр төрхүүд чинь нүрхий.